Moda na wiatę, odcinek 2574, chyba czwarty. Siemano, witam na moim kanale. Dziś chyba będzie zakończenie kosteczki, jak dobrze pójdzie. Też trochę później dzisiaj zaczęte, no bo wcześniej się nie dało, niestety. A to jeszcze kosteczki trzeba było dokupić, a to coś i to tak zeszło. No ale zobaczymy. Oby się udało. Trzymać kciuki, proszę. Patrzcie, jaka jama. W takiej o. <laughs> Po wierzchu jak zamarznięte, ale w środku piaseczek. Mięciutki. Mięciutki, ale jaka warstwa? Tak gdzieś około 8-10 cm zamarzło po wierzchu. <laughs> No i z środka można wybierać. Fajne, nie? Mimo że okryte plandeką, to i tak zmarzło tyle, nie? No wczoraj był duży mróz, bo chyba z 8 czy 9 stopni jakoś było na minusie. <laughs> I jeszcze taka fajna łopata się zumała, no. Trochę obmarzła już, nie? <laughs> Tak, o fajna łopata, no. Dobra, weźmiemy drugą. O, i wczoraj jeszcze sobie urobiłem chyba z 8 czy 9 betoniarek. No i jak okryte, to nawet to nie marznie, no. A mówię, tak jak beton jest urobiony i sobie zaczyna wiązać, to on minimalne ciepełko jakieś wytwarza, nie? Dlatego mróz tego nie łapie tak szybko po prostu, no. I tym bardziej okryte, nie? A mróz był pewnie, nie wiem, z 7 stopni na pewno na minusie, a no gdzieś tam może takie, o, kuleczki gdzieś tam, ale tak to jest, nie. No i teraz dzisiaj sobie już to zagęszczam. Zobaczycie wszystko co i jak. Co i jak. Dzisiejszy odcinek będzie na pewno troszkę dłuższy. I oglądajcie, no. Kosteczkę musiałem jechać dokupić oczywiście, bo brakłoby. Brakłoby, a lepiej niech zostanie metr, jakby miało braknąć, nie? Z 10 kostek, czy tam ile. No, także działamy ostro dzisiaj, aby skończyć. O, wczoraj jak odwalałem z kamieniałości. <laughs> Taka fajna łopata pękła. Pękła taka łopata fajna. O, tu się gdzieś zakopała. Dobra, nie ma co się rozczulać. Trzunek kupimy i obsadzimy. Żeby skały pękały, to ta kostka dzisiaj powstanie, będzie skończona. O, taka jedna skała to toczka piochu.
Muszę tu uporządkować, żeby wjechać betoniarką, bo przecież nie będę kilometr piachu dźwigał, nie? Dobra. Szefie, to jednak był zły pomysł. Jak tu toczką podjechać teraz? A, no widzisz, no nie pomyślałem. Ty, no rzeczywiście, no nie podjadzie. Co tu zrobić? Trzeba w wiadrach nosić. <laughs> Urabiamy, nie? Trochę nie na rękę, bo tak akurat się udało postawić, bo te zmarzlina, wieczna zmarzlina.
I się miesza. Takie cztery niepełne taczuszki z worka wychodzą, nie? Podsypki. No, takie grudki jak gdzieś coś to odrzucamy. I się bują. Pamiętacie ten konar, który tak ciężko miałem wydostać? To jest on. <laughs> Haha, ty, chciałeś mnie pokonać, a to ja pokonałem ciebie. I po co ci to było, koleżko? Po co ci to było? O, tu piłą go rżnąłem, a najlepsze jest to, że patrzcie, co tu w nim było. Ja tnę se piłą, a tu kamień zarósł w nim. Ale temperatura tego kamyszka wapiennego pokonała, aż pękł. Ale ja go tu piłą i co kawałek łańcuch tępy, bo ten kamień tu był, no. No i tak skończył marnie. Całą noc się jeszcze kopcił. <laughs> Ale tutaj nie ma nic dookoła, śnieg dookoła, także atmosfera się podgrzewała całą noc. Kilka osób pytało w komentarzach, co ty, majster, tego nie zagęszczasz w ogóle? To kolejny ci się takie porobią, że po prostu jak bizon wjedzie, to będą takie kolejny. Zagęszczam, tak jak teraz mam wysypane raz. Tam jest, nie wiem, no 10, zależy w którym miejscu. Jadę teraz to zagęszczarką. Pierwsza jeszcze warstwa spodnia była zagęszczona. Związała sobie, bo to też jeszcze ładnie deszcz zmoczył. Ona sobie związała. Kolejna warstwa teraz jest zagęszczana. Później jeszcze jedna warstwa jest zagęszczona. I musi być dobrze, no. Odpalamy zagęszczarkę. Cyk. Zobaczymy, czy zagada. Zagadała.
O, i tak jak teraz mam zagęszczone, dosypuję kolejną warstwę, zagęszczam i jeszcze jedną zagęszczam, czyli pomyliłem się, 4 razy jest zagęszczone, nie 3. Pomyłeczka była. No, tutaj pod blacikiem wszędzie pozagęszczane. Dziś taki odcineczek. Ja układam sobie. Muszę to dzisiaj skończyć. Trzymajcie kciuki, aby się udało. Jutro wleci jakoś z rana odcinek. Do południa na pewno będzie odcinek, może już z zakończenia tej kostki. Proszę trzymać kciuki.
Oby się udało. Oby się udało. Przed śnieżycami, bo mają być śnieżyce, duże, duże mrozy. Jakby mi się to dzisiaj udało, to by było przepięknie. Dobra, dzięki za oglądanie. Do jutra. Pozdro.